Ty jesteś...
Dobra, dobra.
Le speciali... Nie!
Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot, jest ze mną dzisiaj Weza, gramy w Breada Freda, a Fred jest Wezą.
Przyszedłem na czas!
A przyszedłeś...
Możemy sprostować, że przyszedłem na czas, nie półtorej godziny spóźniony?
Słuchaj, ja już mam 7 minut nagrania, ja wiem dokładnie, co ty mówiłeś, o czym rozmawialiśmy, ja wszystko mam udokumentowane, więc ja to wszystko po prostu teraz dam i powiem ludziom, jak się spóźniłeś, więc proszę cię bardzo.
A nie, a możesz... <laughs> Przestań, po co te nerwy?
Nie, no dobra. Już, dobrze, jest dobrze, dobra, bo dobrze, ogarnijmy sterowanie, bo ty widzę już troszkę wiesz.
Po co te nerwy? <laughs> Dobrze, dobrze. No tak, strzałkami się ruszam na prawo i lewo, tak.
Dupa, ja chodzę wsadem.
I X-em skaczę.
<laughs> Strzałki nie działają.
O.
Czekaj, a można kucać, można W, można... Coś jeszcze jest?
Kucanie jest bardzo ważne, kucanie jest bardzo ważne.
A na Q masujesz sobie brzusek.
Nie, przyciągasz linę.
Chuja tam, masujesz brzusek. <laughs>
<laughs> No niech będzie.
Okej.
Masuję brzusek.
Dobrze, masujesz brzusek. Plan jest taki, że odcinki będą u mnie na kanale, ale drugi odcinek będzie u Wezy, żeby ludziom pokazać, że taka seria istnieje.
Czyli co, ogólnie chodzi tutaj o to, żeby co? Żeby współpracować.
Współpracować. Tak, głównie gra...
O kurwa, my się przed chwilą kłóciliśmy.
No i będziemy się kłócić zapewne też podczas gry.
<laughs> I teraz chodź współpracować, kurwa!
<laughs>
Chodź tu, story jest.
A, dobra, do pingwina, dobrze. A więc nadszedł czas! Uważajcie na siebie. Ja nie mam A, weź ty kliknij A.
Ta?
A, na spację, dobra, pomagajcie sobie nawzajem, współpraca się opłaca, nie zapomnijcie, czego nauczył was Charlie. Waszym celem jest dotrzeć na szczyt, ale jeżeli po drodze zbierzecie jakieś... Co? Zbierzecie jakieś zdjęcia, pilnujcie ich jak oka w głowie. Przygoda przed nami, coś czuję, że weź po...
I pa, mogę cię wciągać, widzisz?
Możesz, no, pomasujesz brzucho i nagle <laughs> i się wciągę.
Masuję cię po brzuszku, ty wyczuwasz seksualne napięcie i ciągnie cię do mnie.
Idę do ciebie, tak.
<laughs>
<laughs> Przybywa, boże, którym E się masowało? Na Q, dobra, chodź, chodź, chodź. Dobra, mamy to.
Dobra, dobra, dobra.
To nie będzie <laughs> proste.
Najważniejszą kwestią jest przytrzymaj, aby zakotwiczyć się w miejscu. A potem partner naciska Q. Zajebiście.
No, pominąłeś, dobrze, to wszystko już wiemy, tak? Już wiesz dokładnie, co trzeba robić.
Ta, czyli patrz.
Okej.
Dobra, na 3, 4.
No.
3, 4.
4. A jak ty źle liczysz?
3, 4.
Okej, dobra.
Dobra.
No tam chodź
Ale musisz być... Ty jesteś jakiś kurwa wytegowany. Dobra, biegniemy.
Razem skaczemy, czy co?
Chodź, biegnij ze mną.
A którym się biega?
Tak, razem.
Shiftem? Tu się nie da biegać, co ty kłamiesz?
Tu się nie biega.
Dobra, no.
Tak, tutaj po prostu...
Dajesz. Raz, dwa, trzy.
Dobra, 3, 2...
<laughs> Chodź, chodź, jeszcze raz.
Jesteś jakiś...
Okej, poczekaj, o, wciągnij mnie, pomasuj brzuszko. <laughs>
<laughs> Chodź, chodź.
Okej, ale ty, bo tu, bo...
Dobra, chodź. Zróbmy sprint. Zróbmy sprinta i razem wyczujemy czas, kiedy trzeba skoczyć, dobra?
Okej, no. Dobra.
Dobra, raz, dwa, trzy.
Ale tutaj ja muszę się bujać.
Tak, tu się musisz bujać, tak. No i musisz w odpowiednim momencie muszę...
Wow! Ale to zrobiłeś, no. Okej, to już teraz widzę, jak ta współpraca będzie działać w tej grze, no.
Widziałeś? A, tak, tak, będzie chujowo.
To jak najbardziej ma sens.
O Jezu.
<laughs> Masuj brzucho.
O Jezu. O Jezu. Ty, możesz? Raz, dwa, trzy, ty.
No bo mamy opóźnienie straszne. <laughs>
Raz, dwa, ja wiem! To jest niemożliwe! Jezu, raz, dwa. Nie skacz przede mną!
Masuj brzucho.
Raz, dwa, przestań!
No bo mówiłem, nie było trzy, nie było trzy, nie było trzy.
Przestań! Dobra, raz, dwa, trzy.
Bo dobra, wiesz co, no, ja wiem, kiedy skakać. Jak mówisz dwa, to muszę skakać. Dobra, no.
Dobra, raz, dwa, trzy.
Dobra. Prawie, prawie, prawie na dwa, tak pomiędzy... Co ty robisz? Dwa, a trzy muszę skakać.
<laughs> Dobra.
Okej.
Raz, dwa, trzy.
Widziałeś?
O, byczu!
Widziałeś? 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 No.
Raz, dwa, trzy.
A, mamy to! Dobra, już obczailiśmy, jak to działa. A wciągaj mnie, masuj ten brzucho! No. Dobra. Siemanko! Cóż za... No, przewijasz mi, no dobrze. No.
I tyle ich widzieli. Raz, dwa, trzy.
Wow.
Ej, o nie, tu znowu jest to. Dobra, bujaj się.
O shit, to będzie... O Boże, nie, ja już widzę, o co tu chodzi. Ja widzę, to jest getting over it. To jest ta gra.
To jest getting over it with your friend.
With your friend.
No.
O boy, <laughs> dobra, już to kumam.
Trochę nam to zajmie. To jest seria na lata teraz.
Patrz, patrz.
W złą stronę. No, no, no! Kurwa. Raz, dwa, aha, raz, dwa, trzy.
Chodź tu, chodź, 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 mamy to, mamy to.
Raz, dwa, trzy.
Ale co? Raz, dwa, trzy, ty zacząłeś biec na zero. <laughs> Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, no jeszcze raz.
No co? Raz, dwa, trzy.
O, idealnie, dobra.
Dobra. Raz, dwa, trzy. Gdzie ty skakałeś tak wcześnie?
Przez przypadek to było. Mamy to! Wciągaj mnie.
Dobra.
Dobra.
Dobra. Dobra. Ciągaj mnie. Masuj brzuchol. Mam nadzieję, że to jest brzuchol.
Masuję brzucho. To jest brzucho.
Raz, dwa, trzy.
<laughs> Chodź.
Dobrze.
Nie opierdzielaj się.
To będzie... To będzie ło. To będzie... Co?
Nic, żartowałem. <laughs>
No, dobra. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, dobra, ale jesteśmy, jesteśmy, to jest najważniejsze.
Jesteśmy.
Teraz to coś pokonało.
I raz, dwa, trzy.
Okay.
Dobra, dobra, czyli jak my to robimy? To też trzeba tym wyskokiem?
Tak, tylko musisz o właśnie tak stanąć. Tak. Oj, sorry.
Dobra.
O, dobra.
O! To było trudne.
Okej, nowa przeszkoda, lód. <laughs> Chodź.
No bo jeju. I co to znaczy?
A tutaj znaczy idziemy na górę, a w dół jest czas. Ja pierdolę. <laughs>
No w sumie strzałka to pokazywała, ja nie miałem pojęcia! No. Ej, nie śmiej się.
Okej, poczekaj, poczekaj.
Hej, patrz, tutaj trzeba się...
Zapomniałem przypomnieć wam o jeszcze jednym, sorki. Możecie uchwycić się większości ścian na ograniczony czas, warto o tym pamiętać. E, żeby chwytnąć, super. Okidoki.
Czyli, poczekaj, tutaj raz, dwa, trzy. O, uciągaj mnie!
Bardzo dobrze ci poszło. No wciągam, wciągam, już, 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 nie spadamy, tam nie spadamy.
<laughs> Raz, dwa, trzy.
Jestem. Bujaj się, bujaj się.
O!
Dobrze. Wciągaj, wciągaj mnie! Ciągnij!
Nie, nie, nie. A, dobra, no. Masz rację.
Ciągnij, ciągnij. Okej.
Wyglądasz, jakbyś był martwy. Raz, dwa.
Ale to nic nie da, dobra, to nic nie da, to nic nie da, to jest akurat głupota.
Nie, tam na dół.
Tak.
Raz, dwa, trzy.
Uff.
Uff.
Dobra.
I teraz jeden z nas musi skoczyć na ścianę.
A. Dobra.
Raz, dwa, trzy.
Okej, żaden się nie złapał, ale dobre było wykonanie.
Raz, dwa. Tak, tak, tak. Co ty robisz? Raz, dwa, trzy.
Zapomniałem kliknąć E, poczekaj, dobra.
Ja chyba zły guzik naciskam.
<laughs> Ja w ogóle nic nie klikam.
Raz, dwa, trzy.
A, w ogóle nie doskoczyłem do ściany. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Kurwa, który to guzik?
E, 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 E.
Który to guzik się naci... Aha. Raz, dwa, trzy.
<laughs> Robisz to.
Dobra.
O nie.
Musisz się obniżyć, obniż się!
Już, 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 dobra.
O, dobra. Jesteś cały jesteś jak w prawdziwym życiu byłeś.
Nice.
Raz, dwa, trzy.
Że co? Że rudy, czy co? Bo nie rozumiem.
Nie, że czerwony na twarzy.
A, to, tak, to zupełna norma. Szczególnie jak się denerwuję.
Po jakimkolwiek wysiłku. <laughs>
Sobie wyobraź, jaki byłem zły i czerwony.
Raz, dwa. Dlaczego od razu?
No.
Dlaczego ty w ogóle myślisz, że ja jak chcę coś powiedzieć, to od razu, że o, jesteś rudy? Ja nie żartuję z siebie, takich tanich żartów nie używam.
Już, spokojnie, pomasuj sobie brzucho. <laughs>
<laughs> Widzisz, jak mnie ciągnie do ciebie? O, tak, Tomek, o, tak, Tomek, aż mnie unosi w niebiosa.
Dobra.
O. Raz, dwa, trzy. Czy chcesz, żebym ja się rozkołysał? Nie, bo tu duży spad jest.
A, nie, bo tutaj właśnie się trochę za bardzo boję. Podejście było dobre, tylko nikt się nie złapał. To trzeba pamiętać, żeby się łapać. <laughs>
Minimalnie za późno wypuściłem. Raz, dwa, trzy.
No to raczej nic nie damy rady zrobić.
Ej. Wskocz na ścianę.
Chodź. I co?
Czekaj, czekaj.
No.
Umarłem. <laughs> Umarłem.
<laughs> <laughs> Nie wiem, chciałem wypróbować ten skok, który ty robisz ciągle, ale mi nie wyszło.
I co to było? Co to było? Wciągaj mnie!
No chciałem, żebyś się rozbujał, żebym wypróbował.
Wciągaj mnie!
No ale dobra,
Aha, no to musisz się zakotwiczyć.
A jak się zakotwiczyć? Tak o?
No, kontrolem, o. Tak, i potem puszczasz w odpowiednim momencie. I lecisz ze mną. Dawaj. Pięknie.
<laughs> Co?
Kurwa, fantastyczna robota. Może ja będę...
O Boże, o Boże, o Boże.
Może ja będę tym od zakotwiczania, co?
Okej, no to jest dobry pomysł, tak podzielić trochę rolę. Poczekaj, no i teraz, nie, pokaż mi jeszcze raz.
Wciągnij mnie. <laughs> Wow!
Dobra, wiesz co, mi to w ogóle nie wychodzi, ale ja się muszę nauczyć.
Wow! Dobrze, dobrze. O, zrobił!
Chyba wyszło. No.
Tak. Ale mi się wydaje, że mogliśmy normalnie przeskoczyć.
Tak, ja wiem, ale chciałem wypróbować.
Raz, dwa, trzy.
Bliżej edge'a musisz stanąć. O, właśnie.
Dobra.
Mamy to! I mamy zdjęcie pierwsze.
O!
I teraz co?
Raz, dwa, trzy.
<laughs> To odliczanie to troszkę za wcześnie, za późno, nie wiem w sumie.
Pomocy.
Ale co, tutaj nigdzie nie skaczemy, tutaj ja muszę się rozbujać. Ja muszę się rozbujać. Nie! O Boże, ja muszę się rozbujać tam, chłopie!
Dobra, zapomniałem.
O Boże, było blisko. <laughs>
Yeah. Yeah.
Weza, Weza, my mamy iść w górę, a nie w dół.
Yeah.
Pamiętaj o tym. Dajesz, <laughs> dajesz.
Ja mam ból teraz. Tomku, ja przeżywam ból teraz.
Ja, bo poczekaj.
Trzeba się... Przytul się! Tul się do ściany!
A nie!
<laughs>
<laughs> Dlaczego skoczyłem? Dlaczego nie ten klawisz kliknąłem?
Nie.
Nie, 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 tam nie damy rady.
Ej, to jest sekret, to jest sekret. To jest sekret.
Jaki sekret? Jaki sekret?
Pa. Pa.
No, patrzę. A, no fajny sekret. Już widzisz, coraz lepiej nam idzie.
Ta, jakby z automatu to robimy.
Tak. Jakbyśmy czuli bazę po prostu.
O! Dobra, mam przejebane. Puść, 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 puść. Musisz puścić. Dobra, jeszcze raz. Czujemy bazę, on powiedział. On powiedział, czujemy bazę, ma 70 lat. <laughs> Czujesz bazę? Kurwa!
<laughs> Nie!
Nie, nie, nie! Nie! <laughs> Jesteśmy na samym dole! Jesteśmy na samym dole, Tomku!
Jeszcze nie. <laughs> Jeszcze nie.
Czemu?
Kurwa! Nie wiem, jestem przepełniony złością nagle. Nie wychodzi mi. To już nie jest problem synchronizacji, to jestem słaby gamer.
Nie!
Jeszcze raz. O kurwa. Jezu, ile strachu. Dobra, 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 w odpowiednim momencie. Teraz!
Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to.
Dobra, mamy to, Jezu.
Okej.
Ej, to jest fajne, jak tak z automatu lecimy. Świetna robota.
<laughs> Ale to ja miałem wciągać, tak? Zapomniałem. Dobra, jeszcze raz, dajesz, dajesz, dajesz.
Świetna robota. Świetna robota. No ja jak... Jezu, jeżeli jesteś na górze, to...
<laughs> Tak, to wciągam, wiem, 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 wiem. Wiem, już kumam, już kumam, już kumam, już kumam. Nie, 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 dlaczego skoczyłeś? Dlaczego to zrobiłeś?
Bo my mamy mieć jedną komórkę wspólną szarą.
Dlaczego?
No przestań mnie... Patrz, jedna wspólna szara komórka. Dajemy radę. Nie musimy nic odliczać. Fuck.
Kurwa, teraz zabrakło, gdzieś uciekła ta komórka chyba.
Tomek, Tomek, spacja ci nie działa?
Klawisze mi się Ja w ogóle nie klikam spacji.
Spacja ci nie działa?
Ciągnij!
O może...
Nie, ciągnij!
A może się rozmyślę?
Ciągnij!
A może nie, a może nie?
No.
A może z tej strony?
Nie. Weza, prawie spadliśmy, prawie spadliśmy.
<laughs>
A może odwrotnie, idź ty. Zapomniałem, poczekaj, nie ten klawisz, cicho, nie ten klawisz, jeszcze raz idź.
Ty jesteś...
Dobra, dobra.
Le speciali... Nie!
O Boże, o Boże.
You maketh me angry. Masz szczęście, że mam taki wyrobiony ryj, który kurczę znosi każdy upadek. Naprawdę. Idź, idź. Jesteś mniejszy, tym łatwiej się tobą rzuca. Przestań! Tomku! Przestań!
O Boże, o Boże, chodź tu, przecież to mnie chodzi. A nie, dobra, wiś sobie.
O, nie, no, nie, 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 wciągaj mnie, wciągaj mnie.
Tak, wiś sobie, wiś, nie, wiś, już.
Kurwa mać.
Zaufaj mi.
Jak to zjebiesz? Mów, mów kiedy. No!
To jest takie śmieszne, jak ty spadasz na ten łeb. Wciągnij mnie.
Widzisz, jak cię oceniam, kurwa, właśnie teraz? Widzisz, jak się na siebie patrzę? Widzisz to? Skupienie, milion.
Tak, milion, milion sto.
Milion skupienie.
Okej.
Dobra, leć. Oh my god, oh my fucking god, my.
O Jezu!
O!
Klawisz mi się pomylił, dobra, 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 dobra. Nie, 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 nie byłem gotowy, za szybko to zrobiłeś.
A! A! Zauważyłem.
Nie, nie, <coughs> poczekaj.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Okej, no, dajesz.
On musi odkaszlnąć, kurwa. Dobra.
Okej, bujam się, bujam.
Buju, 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 buju. Wciągasz. I przeskakujemy. Raz. O kurwa.
Dlaczego spadłeś?
Dobra, nie odliczamy, skaczemy po prostu.
Nie!
I tu znowu. Czego się... Co?
Przestraszyłem się, dobra, teraz dajesz.
Dobra. Lecisz, dobra. To jest ten trudny skok. O.
Okej, tu jeszcze byliśmy, tu jeszcze byliśmy.
Dobra, teraz tak. Ale na górze już nie byliśmy, więc to będzie ciężkie.
No na górze już nie. No ale właśnie jak my mamy to zrobić?
Dobra, stój tu gdzie ja i wyczuj, kiedy ja ruszę.
No.
A nie, w sumie... Dobra. Raz, dwa, trzy.
Okej. Okej. Wciągnij! Do końca, wciągnij! Proszę cię! Okej, mamy to. O, jaki słodki pingwinek.
O, wow! Pa, Kasper! <laughs>
<laughs> Oh boy. Nasz babyk! To się wszystko zgadza.
Nasz baby!
Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza. Ty! My jesteśmy dwa ojce, które przemierzają świat w ratunku swoich dzieci.
Oh boy. To jest mój...
Hmm?
A, w sensie, dobra, nie myślałem, że razem jesteśmy ojcami tego samego dziecka.
Nie, nie.
Tak sobie pomyślałem, że o to ci chodzi, o bo, ale to przez chwilę tak pomyślałem, ale to dziwne. Nie mów tak na... <laughs>
Jeżeli chcesz w to uwierzyć, wierzę, że... Aha, oj.
Nie no, no.
Jeden z nas się musi przykleić do tego i przewachlować się.
Aha. Szkoda, że dali takie coś na tutorial, a nie, kurde, jakiś po prostu gdzie jest platforma pod spodem. Jak my się mamy tego nauczyć?
Tutorial był na dole, tutorial był na dole.
Boy. No boy, oh boy, to Dobra, ty się przyklej, ufam ci.
Dobra, to ja się przykleję, dobra? Skaczemy. Trzy. Albo nie, nie, znam to jeszcze z dema. Wyżej, dalej nie zaszedłem, ale wiem, że to jest pieruńsko ciężkie, więc postarajmy się przykleić obaj i potem zdecydujemy się, kto się puści.
Okej, dobra, deal.
Dobra, raz, dwa, trzy. Dobra, ja się puszczam.
No.
Dobra, pójdź w odpowiednim momencie.
O!
O! Bujaj się, bujaj się, bujaj się, bujaj się! Nie mam staminy do tego! Aaaa!
Ale dobra, ej, mamy tutaj, mamy skrót, mamy skrót, mamy skrót.
To jest skrót?
To jest skrót, mówię ci.
Do czego?
Do tamtej platformy. Tylko musimy tam wskoczyć.
Dobra, raz, dwa, trzy.
I teraz, no tu musimy wskoczyć i tam doskoczyć.
I jak tutaj niby?
Na tą platformę.
Dobra, spróbujmy się bujnąć. Nie wiem, czy tak daleko dolecimy. Aha, aha.
Czekaj.
Jeszcze raz, jeszcze raz, no. No, dawaj, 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 dasz radę, dasz radę. Oh my god, dobry skrót, dobry skrót, dobry skrót.
Widzisz?
Dobra, czyli jest trochę taki... Oj. Czyli jest taki trochę... Oj. Czyli jest taki trochę... Oj.
<laughs> No i...
Tutorialowy. Oj, <laughs> czyli można... Czy my możemy się ruszyć?
3, 2. Dobra, nie wyszło.
<laughs>
Kurwa mać.
Dobra, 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 Weza, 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 zróbmy to, zróbmy to.
Ja nie wiem. Dobra. Aha, myślałem, że lecimy na całość.
Spokojnie, spokojnie, nie, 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 bo się wystraszyłem.
Myślałem, że lecimy na całość.
Dobra, no, odliczaj.
Dobra, raz, dwa, trzy. Puszczaj. I przyklej się z drugiej strony. Dawaj. O kurwa, żeś się puści. Musi się puścić troszkę. Dobra, dobra. Puszczaj! O! Kurde, Bolek!
Prawie, prawie, prawie.
To jest do rozgryzienia, to jest do rozgryzienia. To jest do rozgryzienia. Ale jak spadniemy niżej, to kurwa, ja nie wiem, co sobie zrobię.
O. O, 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 o.
<laughs> O, pięknie, puszczaj. Okej. Dobra, lecisz, lecisz, lecisz.
Lecę, lecę, lecę.
Szybko, widzisz, czerwony jestem.
O!
Czerwoniutki! Czerwoniutki! O kurwa, umarłem. O, ładnie. Dobra. Poczekaj. Dawaj.
O! O, mamy to!
O! O, wow!
O! I co teraz? <laughs> I teraz?
Nie mam absolutnie pojęcia.
Teraz musimy się przykleić do tej ściany na górę?
Jak się tu przykleić?
O boj, to będzie najtrudniejsze, co... O, nie, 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 nie. No dobra, dobra, dobra.
Dobra, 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 dobra. Biegnij, zacznijmy biec z tej strony.
Mhm.
Dobra, raz, dwa, trzy. O!
Już, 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 już.
No, dawaj.
Dobra, jestem.
Jest! Dobra.
3.
Raz, dwa, trzy.
Okej. A tu?
Raz, dwa, trzy.
A, dobra, okej, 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 okej.
Okej.
Wow!
Dobra. To jest duży checkpoint chyba.
Wow! Elo, ziomeczki, co tu robicie?
Siema, ziomeczki.
Wbijacie na szczyt, powodzenia!
Cześć, jak się macie, kochani, nazywam się Edgar.
<laughs> To myślisz, że to jest safe, tak? Myślisz, że to safe jest? Dla nas to jest na pewno safe, bo widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie u Wezy. A tymczasem się z wami żegnamy. Mam nadzieję, że wam się podobało. I tyle. Wpadajcie do niego.
Ja pierdolę.
Było super.
Biorę APAP.
Po prostu to są same utrudnienia z tobą, to jest tak pod górkę, tak idziesz, idziesz, idziesz i nagle o, Weza i pod górkę idziesz, tak rozumiesz, tak, to jest takie nagle takie.
Ale jak chcesz.
I potem się ludzie dziwią, czemu nic nie wrzucasz na tego YouTube'a, bo kurwa tak właśnie nagrywam.
Jesteś jakiś nerwowy.
Jestem. A wiesz dlaczego? Mam ci wytłumaczyć znowu dlaczego? Mam ci przypomnieć sytuację sprzed 15 minut?
Jestem przekonany. <laughs> Jestem przekonany, że wiem, o co chodzi. A będziesz na odcinku wypominał, że się spóźniłem?
Nie wiem, a co?
Bo będę musiał umieć piłeczkę odbić.
Aha, musisz się przygotować, tak? Nie umiesz tak po prostu z biegu coś wymyśleć takiego fajnego.
Tak. Trzymam. <laughs>
<laughs> Już masz tam napisany scenariusz jakiś odcinka, tak? Już wiesz, co będziesz mówić? Masz każdą ripostę na moją tą obrazę?
Nie mam pojęcia.
<laughs>
Co ty, ja to wszystko z głowy.
Wszystko z głowy.
Raz, dwa, wszystko z głowy.
Ledwo co powiedziałeś, że musisz się przyszykować.
Mentalnie, mentalnie.
<laughs> Mentalnie chuj.